Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. A teraz o naszym sojuszniku natowskim Litwie. To, co Państwo widzicie, to jest plakat litewski z któregoś tam roku. Polska przedstawiona jest jako taki czarny knur z szalikiem takim, lubimy takie właśnie w takie różnego rodzaju symbole i czapką rogatywką i binoklem. To ta arystokracja polska, jako taki knur, który się tu na cudze terytorium wbija. I mam opis do tego plakatu. Polacy to świnie i okupanci. W zeszłym tygodniu na Litwie otwarto wystawę poświęconą historii Wilna. Polaków przedstawiono tam jako świnie i okupantów. Wystawa, możecie Państwo sprawdzić, wystawa znajduje się w jednym z muzeów miasta Kowna i powstała z okazji przypadającej w tym roku rocznicy 700-lecia Wilna. Na wystawie znalazło się około 200 obrazów ikonograficznych odnoszących się do różnych okresów historii Wilna. W jednym z nich od 1925 roku Polacy przedstawieni są jako świnie i okupanci. Można to zobaczyć w 40-sekundowym filmie. Znajduje się tam figura świni ze wstęgą w barwach polskich, symbolami narodowymi i oznaczeniami oraz czapką łańską na łbie tej świni. W 2017 roku w Muzeum Ofiar Ludobójstwa w Wilnie pojawił się też motyw na stoisku opowiadający o okupacji miasta Wilna przez Polaków. Okupacji, tak, nie jest tajemnicą, że przedstawiciele władz litewskich już wcześniej formułowali takie tezy. W 2009 roku minister spraw zagranicznych Litwy Wygaudas Ušackas wysłał list do ówczesnego szefa polskiej dyplomacji Radka Sikorskiego. Wypowiedział się w nim przeciwko twierdzeniom szefa polskiego MSZ, który podkreślał, że przyłączenie Wilna do Polski w okresie międzywojennym nie było okupacją. No to oni się tam odgryzają i tak dalej, i tak dalej. Cały czas nie ma... Wielcy polscy patrioci milczą na temat zbrodni w Ponarach, gdzie Litwini zamordowali 100 tysięcy cywili, Polaków i Żydów, tak? No, obywateli Polski żydowskiego pochodzenia. 100 tysięcy Polaków i Żydów było zamordowanych w Ponarach, ale pamięć tylko do żołnierzy Armii Krajowej trzeba głosić, która, jak wiemy, proszę Państwa, mam dla Państwa już dość dużo ciekawych cytatów z książki Armia Krajowa w dokumentach. Jakie tam, proszę Państwa, cuda odchodziły u tych bohaterów polskich, patriotów, jak oni się tam żarli o pieniądze, jak kradli, jeden na drugiego donosił, że tamten ukradł tyle i tyle dolarów, bo to wszystko był sponsoring z zachodu.
Tak więc to o nich jest wieczna pamięć, a o cywilach, co tam 100 tysięcy, tak? Nie ma, proszę Państwa, nie ma żadnej ochrony dla cywili, nawet jeżeli chodzi o pamięć. Kiedyś tak było. Kiedyś cywil był najważniejszy.